Witam Was bardzo serdecznie, Anna Zaporska, a dzisiaj moim gościem prawdziwa petarda, naprawdę. Osoba, która moje serce porywa do dziś. Dziewczyna, bo tak powiem, dziewczyna, która przetarła szlaki takim dziewczynom jak Ania Lewandowska czy Ewa Chodakowska. Mariola Bojarska-Ferenc.
Dzień dobry i bardzo dziękuję za takie piękne przyjęcie, <laughs> piękny wstęp.
No, wie pani, ja pamiętam, jako mała dziewczynka siedziałam, oglądałam panią. Pani była wtedy taką właśnie kobietą, która ćwiczyła. My żeśmy po prostu zazdrościły i figury, i tej telewizji, tego wszystkiego. No to także jest absolutnie szczerzy i bardzo się cieszę, że dzisiaj możemy się poznać.
To niesamowite, bo ja nigdy nie myślałam, że właśnie z tymi małymi dziewczynkami będę kiedyś rozmawiała, że właściwie, że one będą ze mną rozmawiać i pytać o różne rzeczy, ale myślę, że z perspektywy czasu to jest fajne, kiedy te tematy łączą pokolenia.
No właśnie, ja powiedziałam to, że pani przetarła szlaki takim bardzo dzisiaj popularnym dziewczynom, które ćwiczą, które nam trochę pomagają to ciało doprowadzić do ładu i składu, czyli tak jak Ania Lewandowska czy Ewa Chodakowska. Jak to było kiedyś?
No, kiedyś było trochę inaczej.
Trudniej?
No, zdecydowanie trudniej, dlatego że po pierwsze ja nie miałam do dyspozycji social mediów, więc nie miałam gdzie się promować i o tym mówić.
Mhm. Mhm.
Jedynym takim medium, przez które mogłam dotrzeć do ludzi, to była telewizja. I ponieważ jako młoda dziewczyna już rozpoczęłam pracę w redakcji sportowej telewizji, tak naprawdę to ja nigdy nie chciałam pokazywać się w kostiumie gimnastycznym, bo ja od 7 roku ćwiczyłam, byłam zawodniczką kadry narodowej w gimnastyce artystycznej i muszę powiedzieć, że miałam taki przesyt tej gimnastyki i sali gimnastycznej, że chciałam być taką prawdziwą dziennikarką, wystrojoną, taką Krystyną Loską na przykład, <laughs> prezenterką, czy to się mówiło spikerką, tak?
Mhm. Aha. Mm. Spikerką kiedyś się nawet mówiło. Tak.
W każdym razie no, marzyłam o takiej normalnej właśnie, no, spikerką nie, bo interesował mnie sport i tutaj byłam raczej w kierunku, szłam bycia komentatorem gimnastyki artystycznej, w której byłam specjalistą.
Mhm.
No ale koledzy poprosili mnie, żebym w końcu przebrała się w ten kostium gimnastyczny.
Mhm.
No jak się już przebrałam na takim evencie i pokazałam, co potrafię, no to od tamtej pory dostawałam mnóstwo telefonów z różnych redakcji telewizji.
Mhm.
No i właściwie to już do tej pory skończyłam w kostiumie <laughs> gimnastycznym. Tak pewnie zostanie do śmierci. Ale rzeczywiście było trudno, ponieważ Drugą rzecz, którą miałam do dyspozycji, to na szczęście najlepszy magazyn w tym kraju, magazyn Twój Styl, który wówczas powstawał i zaproponowała mi szefowa współpracę w tym magazynie, ponieważ ja wtedy wprowadzałam taką formę do Polski Calanetics.
Mhm. Tak. Mhm.
Tak, także ona chciała koniecznie pokazać tę formę. Jak już pokazałam tę formę, no to już zgłosiła się też osoba, która poprosiła mnie o nagranie płyty wideo, właśnie chciałam powiedzieć DVD, <laughs> ale to było przecież wideo.
Wideo. Tak, ja też.
I tutaj kolejna śmieszna sytuacja, bo wtedy tak się mało zarabiało w telewizji, że ja sobie pomyślałam, Boże, będę jechała do Gdańska, spędzała tydzień na planie i znowu zarobię jako młoda dziewczyna, bo ja miałam wtedy 26 lat, jakieś takie marne pieniądze, to po co ja mam tam jechać?
Mhm. Mhm.
A miałam malutkie dziecko, bo ja bardzo wcześnie urodziłam dziecko i trochę nie chciałam tego zrobić.
Mhm.
I wtedy kierownik produkcji powiedział, Mariola, to powiedz temu biznesmenowi, rzuć taką cenę, żeby on się po prostu na to nie zgodził. Tak jak to kiedyś podobno zrobiła jedna z wielkich aktorek przy reklamie chyba od odkurzacza.
Mhm.
<laughs> I ja rzuciłam tą cenę, a on się właśnie zgodził.
A on się zgodził.
No więc jak się zgodził, to to zrobiłam i dobrze, że się zgodziłam, ponieważ płyta sprzedała się w 3 milionach egzemplarzy, była reklamowana, to była jedna z pierwszych reklam telewizyjnych, bo był tylko proszek do prania i ja, i chyba soki, które ja też zresztą reklamowałam, bo to nagranie reklamowe zrobiłam jeszcze jako studentka.
Mhm. Mhm.
Także <laughs> właściwie dwie reklamy szły ze mną, a co dziwne, słuchajcie, dzisiaj każda dziewczyna marzy, żeby być w reklamie. A ja się krępowałam, że jestem w tej reklamie. I jak prowadziłam dziennik sportowy w dzienniku politycznym, to jak była ta reklama, to ja spuszczałam głowę, bo sobie myślę, Boże, żeby mnie tylko nie poznali, że to ja.
Aha.
I znowu ten sok i rzucam cytrynami, a potem ćwiczę. Nie. I marzyłam, żeby te reklamy się w końcu skończyły. No co było oczywiście głupotą, no ale no taka jest młodość.
Mhm. A proszę powiedzieć, bo ja pamiętam Canaletix i pamiętam, my ubierałyśmy getry, dobrze mówię? Getry? Getry to były getry?
Tak, no to w ogóle były getry, takie różne stroje, no w ogóle do aerobiku, śmieszne takie różowe, cukierkowe kostiumiki, jak Jane Fonda, prawda, z opaską.
No to tak. Tak, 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 tak. Opaseczka, tak, tak.
Także to było no niesamowite, ale wtedy ludzie po prostu jeszcze, jak ja w ogóle zaczynałam ten trend jeszcze jako studentka, to ludzie nie, tak do końca nie wszyscy ufali, że to się rozwinie. Moi koledzy na przykład z telewizji mówili, a po co się tak wysilasz, to jakaś tam moda przez rok i w ogóle nic z tego nie będzie.
Mhm. Mhm.
Także no, ludzie tylko poprzez telewizję mogli się czegokolwiek na ten temat dowiedzieć. I ja pomyślałam sobie wówczas, że to, co ja poznałam podczas uprawiania gimnastyki artystycznej, podczas moich studiów w Akademii Wychowania Fizycznego, to jest trochę mało. I zobaczę, co się dzieje na świecie.
No właśnie, bo o tym rozmawiałyśmy poza anteną, bo mówiła pani, że ma to związek ze Stanami.
Tak. Oczywiście. I wtedy odnalazłam dwie amerykańskie organizacje, ECA i IDEA, które do dzisiaj robią fantastyczne rzeczy właśnie w kierunku fitnessu, zdrowia. To są kongresy, na które przyjeżdża aż 7 tysięcy ludzi z całego świata, ale głównie z Ameryki.
Mhm.
Ja muszę powiedzieć, że byłam na takich 40 kongresach amerykańskich, więc spędziłam 40 tam tygodni ucząc się.
Mhm.
I poznałam mnóstwo ludzi, profesorów, fizjologów, dietetyków, no ale też takich guru fitnessowych, czarnoskórych, którzy no naprawdę bili wszystkich na głowę, dlatego że oni mają w sobie to coś, ten czar, ten piękny ruch, ale też specjalistów z różnych innych krajów, ze Szwajcarii, takich jak Robert Steinbacher, który wprowadził tak zwany body art, czyli takie ćwiczenia troszeczkę oparte też o balet.
Mhm. To prawda. Mhm.
I właściwie tam poznałam wszystkie trendy, ponad 240 trendów, które regularnie przywoziłam do Polski, pokazywałam w swoich programach telewizyjnych, w drugim programie telewizji. Pisałam o tym przez 10 lat w magazynie Twój Styl, drugie 10 w magazynie Pani.
Mhm.
Także no, było tego bardzo dużo. Potem odnalazłam też organizacje szwajcarskie, szwedzkie, francuskie. Sama też wykładałam w Paryżu na kongresie. Także to się tak mocno rozwinęło. Stąd też moje 10 książek, ostatnia Trener Życia, którą popełniłam w zeszłym roku.
Mhm.
Także to dało mi taką niezwykłą siłę i taką pewność na tym rynku, bo miałam takie poczucie, że na ten temat no, wiem wszystko, co powinnam wiedzieć, a uważałam, że jeśli jestem w tym biznesie, to muszę wiedzieć wszystko.
Mhm. Mhm.
I dodam, że byłam ciągle jedyną Polką.
No tak, to prawda. Proszę powiedzieć, no bo niewątpliwie wówczas pani robiła takie też show telewizyjne, prawda? Ale ciekawa jestem, czy faktycznie ludzie zarażali się tym sportem, czy ćwiczyli, czy miała pani jakieś takie informacje właśnie z zewnątrz, że jednak pani staje, osoby stają przed telewizorem i razem ćwiczą z panią.
Ale oczywiście, że tak, bo potem wydałam też płytę, znaczy właściwie Telewizja Polska zebrała te wszystkie moje programy i pamiętam, że kiedyś prezes zaczepił mnie na korytarzu i mówi: pani Bojarska, pani płyta się sprzedaje, jest druga po papieżu.
Mhm.
<laughs> Więc ja się bardzo cieszyłam, że ludzie to chwycili. Pisali do mnie mnóstwo listów, bo wtedy jeszcze były listy, więc nie było czegoś takiego jak mail.
Mhm.
W związku z tym ja miałam całe pokoje zawalone worami, takimi olbrzymimi worami listów. No i wybierałam takie najśmieszniejsze czasami listy w przerwie, kiedy nagrywaliśmy te programy i kolegom czytałam.
Mhm.
No w tych listach znajdowały się różne rzeczy, bo och, wyznania miłosne to przede wszystkim nawet prezenty od mężczyzn w postaci bielizny.
Wyznania miłosne również?
<laughs> Ale to były takie gacie na wacie <laughs> wielkie, więc ja troszkę chyba troszkę nie docenił mojej szczupłej sylwetki, bo majtochy były takie.
Ale z drugiej strony to bardzo też no takie przyjemne, no taki właściwie gustowny, no tu wątpliwe czy gustowny prezent, ale nie przekraczający granic.
<laughs> Tak. Tak, tak. No tak, ale jeden list był taki, że z tego najbardziej się śmialiśmy. Jeden pan napisał, że jak występuje na ekranie, to klęczy i całuje ekran. No i gdybym się chciała z nim spotkać, to mam przesłać chyba pozdrowienia dla Wandzi.
Mhm.
No i wszyscy żeśmy się śmiali, bo koledzy mnie zaczepiali, robili sobie żarty.
O!
Mówią, no Mariola, <laughs> kiedy Wandzie pozdrowisz?
Wandzie, pozdrowisz?
Więc było to oczywiście śmieszne, no ale przede wszystkim to było fajne, że ludzie rzeczywiście się zarazili ruchem i no, potem już powstawały pierwsze fitness kluby. No i dziś te dziewczyny, które dzisiaj mówią o ruchu i o fitnessie, no mają przetarty szlak, prawda?
Mhm. Jasne.
No bo już nie musiały tego robić, już wszyscy wiedzieli, czym jest tak naprawdę fitness, no bo ja w końcu pokazałam 240 form ruchu w telewizji, więc właściwie nie ma takiej formy, której ja bym nie pokazała.
Mhm. Mhm.
Zapraszałam też zagraniczne gwiazdy, amerykańskie gwiazdy, szwajcarskie gwiazdy do swoich programów, także i angielskie, Dina Hodgkina z Anglii, Marcusa Irwina z Australii, Roberta właśnie Steinbachera ze Szwajcarii, z Ameryki, czarnoskórych, fantastycznych tancerzy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także ja miałam naprawdę bardzo duży przekrój tych trenerów u siebie, także dzięki tym swoim wyjazdom miałam wrażenie, że mogłam Polsce pokazać taki światowy fitness.
Mhm. Proszę mi przypomnieć, czy to był też program Kawa czy Herbata, czy to już wtedy weszło?
W kawie czy herbacie troszeczkę też, ale to były początki.
Troszeczkę też, już później pytanie na śniadanie. Też nie, później.
Nie, ja miałam swój autorski program.
Okej.
Ja miałam swoje autorskie, 3000 zrobiłam w ogóle swoich autorskich programów.
Mhm.
To było 2000 takich stricte fitnessowych przed pytaniem na śniadanie.
Mhm. Mhm.
Potem też przed Dzień Dobry TVN robiłam to w telewizji, bym powiedziała, mojej ulubionej.
Mhm. Mhm.
<laughs> I później wróciłam z takim programem Sztuka Życia, gdzie rozmawiałam z gwiazdami, właściwie praktycznie, bym powiedziała, z wszystkimi polskimi gwiazdami na temat ich życia poprzez ruch, poprzez smaki życia i tak dalej.
Aha.
Także tych programów zrobiłam mnóstwo z politykami, gwiazdami, z politykami <laughs> polskimi, którzy wówczas no, byli bardzo popularni, z taką czołówką polityków z różnych partii.
Mhm. Jasne. Popularni.
Także tych programów zrobiłam naprawdę bardzo dużo, a równocześnie oczywiście pracowałam też dla Pytania na śniadanie i robiłam tak zwane felietony dla Pytania na śniadanie, czy takie spotkania z ludźmi typu Klub 50+ i tak dalej.
Mhm. Mhm. Tak. Proszę mi powiedzieć, były jakieś, dlaczego o to pytam, bo ciekawa jestem, były jakieś wpadki?
No. No, <laughs> trudno, żeby nie było wpadek. Z tym, że jak ja zaczynałam, byłam młodą dziewczyną, to te wpadki w ogóle nie były tolerowane.
Mhm.
Bo dzisiaj jak ktoś ma wpadkę, tak zwaną telewizyjną, to się wszyscy cieszymy, że to jest fajne, o, pomyliłam się, pomyliłam się.
Mhm.
Czy nawet jeśli ktoś nie zauważył, tym bardziej jest to śmieszne. A ja niestety, jak zaczynałam, to było to wszystko takie bardzo surowe, więc w dzienniku sportowym poproszono mnie, bo ja gestykuluję, więc jestem taką trochę Włoszką i poproszono mnie, żebym rączki wsadziła w dyby, czyli po prostu nie odrywała rąk, kochani, od stołu.
Mhm. Tak. Mhm, mhm. Tak.
No tak, ale no teraz to już w ogóle nawet tam bym nie chciała przychodzić w żadnej sprawie, ale na przykład była taka sytuacja, że podpisano umowę <laughs> pomocy sportowcy sportowcom, umowę Gloria Victis.
No troszkę do dzisiaj jest tak w telewizji polskiej. Mhm.
No a ja powiedziałam, że to nie w biurze notarialnym, tylko w biurze matrymonialnym podpisano tą umowę, ale tego nie zauważyłam, się nie poprawiłam.
Okej.
No i koledzy mówią, no głodnemu chleb na myśli, bo ja się wtedy rozwodziłam ze swoim pierwszym mężem i trochę się ze mnie podśmiewali, albo na przykład tam mecz, że wygrał ktoś z kimś 2-2, no to też obciach straszny.
Mhm. Okej. Mhm.
No też udało mi się raz nawet przeklnąć, bo było jakieś spięcie, ale wyszła tylko końcówka wa. <laughs> Więc uratowało mi to życie, ale generalnie dostałam karę i zostałam odsunięta, ponieważ z tym przeklęciem to trafiłam akurat podczas wyborów, więc szefowie uznali, że robię sobie jaja na antenie, a to sobie zrobił mój kolega, no ten inżynier taki techniczny, który wciska te guziki, decyduje, czy ja jestem, czy felieton, realizator programu.
Mhm. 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 Realizator, tak, tak, tak.
On po prostu się troszkę pobawił tymi guzikami i krótko mówiąc włożył mnie na tak zwaną minę.
Minę.
No i ta mina wybuchła i miałam z tego powodu trochę problemów, tak? Ale potem jak już swoje programy nagrywałam, no bo jednak te fitnessowe programy były nagrywane, to nabrałam takiej
Mhm. Jasne, no.
wprawy, że dzisiaj to kocham programy na żywo i zdecydowanie wolę, ale właśnie, bo to jest taki dreszczyk emocji, ale no wtedy robiłam tak dużo tych programów, więc trzeba było dziennie ileś tam ich nagrać, ale to mi dało takie oswojenie się z kamerą, ze słowem, z mikrofonem, bo wiedziałam, że jeśli się pomylę, to mogę powtórzyć.
Prawda, bo to jest takie życie. Mhm. Mhm.
I potem to już się nawet nie myliłam i tak dużo tego <laughs> nagrywałam, ale to jest właśnie kwestia wprawy, także każdy się myli na początku.
Normalne.
Normal.
Normalne. Ja się do dzisiaj mylę i w ogóle nie jest mi z tego powodu jakoś specjalnie wstyd. Jest to ludzkie.
Oczywiście, ja uważam, że też jest to ludzkie, ale wtedy jakoś taka telewizja była sztywnawa, taka jaka pewnie jest teraz.
Tak.
Nawet szczerze mówiąc nie oglądam telewizji publicznej, więc nie mam porównania.
Mhm. Jasne. To ja trochę teraz tak zapytam nie o tę stronę telewizyjną, taką bardziej właśnie fitness, ale też chodzi mi o jedzenie. Czy żeby poprawić w ogóle swoją sylwetkę, to nie tylko ćwiczymy, dodajemy do tego odpowiednią dietę?
No to jest konieczność.
Mhm.
To wszystkie badania właśnie i potem wykłady właśnie, na których byłam w Ameryce, bo oni prowadzą przecież mnóstwo badań. Polacy nie mają pieniędzy na badania, więc te wykłady mówiły jednoznacznie, że jeśli chcemy utrzymać sylwetkę do końca życia, to dieta i ruch w parze, bo jeśli odchudzamy się na przykład tylko ruchem, to oczywiście schudniemy, ale po 4 latach efekt jojo powraca.
Mhm. Mhm.
To samo jest, jeśli się odchudzamy wyłącznie dietą, a nic nie robimy. Także to musi być spójne. Ja dzisiaj w ogóle o ruchu, o sposobie jedzenia nie mówię w kontekście figury, bo dla mnie to jest nie najważniejsza rzecz. Najważniejszą rzeczą jest dla mnie zdrowie i prewencja wszelkich dolegliwości, która no, za tym idzie i to jest najważniejsze.
Zdrowie.
Także jeśli nie macie motywacji do uprawiania ćwiczeń, do wprowadzenia dobrych nawyków żywieniowych, to pomyślcie sobie, że zdrowie jest najważniejsze, a dzisiejsze czasy COVID pokazał nam właśnie, jak zdrowie jest ważne, że ten COVID dotyka najbardziej ludzi, którzy mają mnóstwo innych dolegliwości, więc no, trzeba się chronić.
Mm. Chciałabym, żebyśmy też chwilę porozmawiały, bo tak sobie też powiedziałyśmy poza anteną, że poruszymy ten temat, no bo ciężko też obojętnie przejść obok tego, co się dzieje w Ukrainie. Wiem, że też pani pomagała osobom, które pochodzą z Ukrainy. Nie, właściwie chyba pani pomagała żołnierzom.
Ja w ogóle chcę powiedzieć, że ja podchodzę do życia i zresztą prowadzę na ten temat wykłady dla firm, dla ludzi, tak Kompleksową. Prowadzę wykłady z work-life balansu i muszę wam powiedzieć, że dla mnie wszystko jest ważne. Nie tylko, żeby pracować, nie tylko odpoczywać, nie tylko cieszyć się życiem, ale jednym z elementów jest pomaganie.
Mhm.
Z tym, że ja zawsze miałam taką zasadę, że nie mówiłam o tym, komu pomagam, jak pomagam, bo to mi dawało taką wewnętrzną radość i są osoby, które zamawiają, prawda, kamerę, jak niosą paczkę mandarynek do domu dziecka.
Mhm. Mhm.
Niestety miałam taką znajomą w pewnym mieście.
Ale na sekundę pani tylko przerwę.
Tak, tak.
Ale nie ma pani takiego wrażenia, że dzisiaj są takie czasy, że no niestety osoby, niestety albo stety, osoby publiczne, czyli takie osoby jak pani, które są kojarzone, powinny się jednak z tą kamerą pokazywać, bo gdzieś to...
Mhm.
Ja wiem, że to jest dyskusyjne.
To znaczy, nie, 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 nie. Ja uważam, że można o tym powiedzieć przy okazji w momencie na przykład, bo ja dostawałam na przykład zarzuty. Dlaczego ja o tym powiedziałam, że ja pomagam?
Mhm.
Ponieważ dostałam zarzuty, no jak to ty się cieszysz, pracujesz, a tutaj jest wojna.
Mhm.
Więc musiałam o tym powiedzieć, stąd też pani wie, że pomogłam, że ja pomagam, ale ja normalnie z tym nie wychodzę przez całe swoje życie. Chcę powiedzieć, że ja nigdy nie opowiedziałam o tym, komu ja i w jaki sposób pomogłam.
Mhm.
Ale to była specyficzna sytuacja i myślę, że dużo osób takich jak ja publicznych dostało trochę po nosie. Ach, wy się cieszycie, wy reklamujecie jakiś krem albo nie wiem, cokolwiek, prawda?
Mhm. Mhm.
Ale trzeba pamiętać, że musimy też z czegoś żyć, że oprócz tego, że coś dzieje się bardzo złego w tym świecie, myślę tutaj o Ukrainie, co dotyka też oczywiście nas, to my też mamy swoje życie i za coś trzeba rachunek zapłacić, za prąd, prawda, kupić sobie jedzenie i tak dalej.
Oczywiście. Mhm.
No i wtedy właśnie też postanowiłam, dlatego też powiedzieć, żeby ludzie po prostu mnie nie napadali.
Mhm.
Ja, jeśli się pytasz, jeśli się pani pyta, czy mogę powiedzieć po imieniu?
Nie, nie, nie. Ale błagam.
<laughs> Jeśli się pytasz, dobrze, no co zrobiłam, więc my z mężem zareagowaliśmy od razu. Jak się dowiedzieliśmy, że coś takiego się dzieje, to ja uczestniczę w zajęciach baletu klasycznego organizowane przez prywatną szkołę baletową Młody Balet Polski i dziewczyny miały kontakt z konsulem ukraińskim, dostały taką listę medykamentów, które są potrzebne dla żołnierzy.
Mhm.
No i na początku to była taka wersja, że tam każdy kupi pudełko czegoś, co kto może oczywiście i przyniesie. Ale jak mój mąż to zobaczył, mówi, o nie, my nie będziemy kupować jakiegoś tam pudełka. No i kupiliśmy 40 kartonów różnych medykamentów, strzykawek, no tego, co było, krótko mówiąc, na tej liście, bo tam były takie no, stricte medyczne rzeczy potrzebne dla rannych ewentualnych.
Mhm. Potrzebne.
No i żeśmy to zawieźli. I tak przyjemnie mi się zrobiło, ponieważ ktoś tam zawoził też na granicę te lekarstwa i mój syn mówi: mamo, spotkałem kolegę, który zawoził też jakieś środki medyczne i zadzwonił do mnie, czy to twoja mama jest Mariola Bojarska-Ferenc, bo była taka duża kartka i tak dużo paczek.
Mhm.
Ja mówię, tak, tak, to by to było ode mnie, to było takie miłe, ale no, nie można być oczywiście obojętnym, więc każdy powinien pomagać na tyle, ile może, bo my pomagaliśmy też no, rodzinom, ale nie chcę o tym mówić.
Tak jak może. Mhm.
To dla mnie to było po prostu naturalne, jest naturalne.
Mhm.
Dla nas też pracują ludzie z Ukrainy, więc my bardzo szanujemy tych ludzi. Ja bardzo przeżywam, jak te panie, które gdzieś są blisko mnie, opowiadają mi różne historie, straszne historie, chociażby teraz o gwałceniu dzieci, kobiet, wiązaniu ich.
Mhm. Mhm.
To jest, ja jestem kobietą, więc ja jestem zawsze za kobietami i po prostu no, trudno spokojnie spać, żyć, kiedy dotykają nas te informacje.
No.
Ale uważam, że powinno się pomagać na tyle, ile może i nie oceniać się, że ty dałeś to, ja dałam to, kto da więcej.
Mhm.
Tylko po prostu musimy sobie zdać sprawę, że będzie to długofalowa pomoc i trzeba rozdzielić gdzieś te nasze możliwości, prawda?
Tak.
Więc na ile kto może, niech pomaga. Chodzi o to, żeby dać to coś komuś drugiemu, bo nigdy nie wiadomo, kiedy nam będzie potrzebna pomoc.
To prawda. Ale wiem, o czym pani mówi. Ja pamiętam, jak wybuchła wojna, nawet nie tyle, że wybuchła wojna, tylko ten atak Rosji zaczął się w Ukrainie. I pamiętam, miałam takie dylematy. Mówię, kurczę, jak ja teraz poprowadzę program rozrywkowy?
Mhm.
To było dla mnie strasznie trudne, jak to wszystko się będzie działo. No ale tak jak pani powiedziała, musimy też funkcjonować, żyć.
Powiem ci teraz taką sytuację, skoro już o tym powiedziałaś, że prawdziwy dziennikarz, tak jak aktor, musi znaleźć się i odnaleźć się właściwie w różnych sytuacjach.
Mhm.
Ja na przykład prowadząc ważny program, tuż przed programem na żywo, dowiedziałam się, że moja mama umiera.
Mhm. Mhm.
I na początku zaczęłam płakać przed programem i aktorka, z którą prowadziłam rozmowę, mówi, słuchaj, to może chcesz z tego programu zrezygnować? Ja mówię, nie ma jak, przecież to jest program na żywo, to nie można powiedzieć widzom, dzień dobry, dzisiaj programu nie będzie, prawda?
Mhm. Mhm.
Tylko ten program musi się toczyć. I poprosiłam ją, żeby ona jak najdłużej odpowiadała na moje pytania, a że ja będę zadawać te pytania.
Mhm. Tak.
I I później zobaczyłam sobie ten program i to było coś niesamowitego, bo ja w tym programie, ja myślałam, że jestem spięta, ja byłam tak wyluzowana, tak spokojna, tak uśmiechnięta, jakbym wygrała $1 000 000, jakbym nie miała żadnego stresu.
Mhm. Mhm.
I moja właśnie ta przyjaciółka, koleżanka aktorka powiedziała, wiesz co, ty jesteś lepszą aktorką ode mnie, bo ja bym nie potrafiła tak tej roli zagrać.
Mhm. Mhm.
Ja po prostu mam coś takiego, że ja się w najważniejszych momentach życia bardzo skoncentruję i spinam.
Mhm.
I nauczył mnie to sport, żeby oddzielać od siebie wszystko i skoncentrować się tylko na tu i teraz.
Mhm.
To jest bardzo trudne, ale ja uprawiałam sport indywidualny, więc ja wychodziłam na tą scenę sama i wszystkie oczy były skierowane tylko na mnie.
Mhm.
Nie jak w sporcie zespołowym, prawda?
Tak.
Czy w piłce nożnej raz na tego, raz na tego, ten ma piłkę, tamten. Tylko byłam ja. I to mi jak gdyby pomaga w tej chwili w mojej pracy, w moim też życiu, że nawet w takich trudnych sytuacjach no, koncentruję się na tym, co jest teraz. I no, musimy żyć, no, musimy, kochani, żyć, musimy robić swoje, bo żeby pomagać, to trzeba mieć też z czego pomagać, musimy zarabiać pieniądze na tę pomoc, bo człowiek, który jest nieszczęśliwy, który sam no, nie ma się czym dzielić, to się nie będzie po prostu dzielić.
Mhm. Mhm.
Chociaż są skąpcy, którzy mają i się nie dzielą i zauważyłam, że czym ludzie są bardziej skromni, tym więcej mają w sobie serca i tym bardziej dzielą się.
To prawda. Mhm.
Ja mam akurat bardzo, myślę, że fajną rodzinę, fajnego męża, który ma dwóch braci, więc pochodził z takiej, no trzech braci w sumie, prawda, było, więc nauczył się tego dzielenia, prawda, między sobą i jest bardzo taki ciepły i mamy to jakoś tak wpojone, że nie wszystko dla nas, że są jeszcze inni, no i się tak dobrze się z tym czujemy, ale to co mówię, nie będziemy o tym trąbić, bo zbrzydziły mnie różne fakty, nie konkretnie przy tej wojnie, tylko że ludzie jak pomagają komuś, to lecą natychmiast tym do telewizji, bo ja pomogłem, bo dałem tu tyle.
Mhm. Mm.
Ja wolę incognito, incognito, ponieważ dla mnie to jest to cenniejsze, że nie pokazujemy, nie robimy tego na pokaz, żeby zostać siostrami Teresami, prawda?
Mhm. Jasne.
Tylko robimy to, bo mamy takie poczucie, że chcemy komuś pomóc. Kropka.
Tak, kropka. Ja jeszcze mam jedno pytanie. Jak pani ocenia, no właśnie, Anię Lewandowską albo Ewę Chodakowską? Jeśli mogę zadać to pytanie.
Ja bym nie chciała oceniać kobiet.
Nie.
No na pewno z Anią Lewandowską współpracuję, bo też dla jej aplikacji poprosiła mnie, więc zrobiłam ćwiczenia dla kobiet dojrzałych, dla kobiet 50 plus.
Aha.
Więc mamy jak gdyby wspólny projekt. Na pewno jest to dziewczyna bardzo ambitna, bo przecież mogłaby nic nie robić, a robi bardzo dużo.
Mhm. To prawda.
I ona chyba stosuje taką zasadę, jak ja w życiu, że nigdy nie wiadomo, co w życiu może człowieka spotkać, bo ona też przeszła, o czym opowiadała dużo jako młoda dziewczyna. I zawsze trzeba liczyć na siebie. I myślę, że to jest fajne, ponieważ dzisiaj mamy wszystko, jutro możemy nie mieć nic, więc trzeba mieć wszystko w swoich rękach. I fajnie, że zamiast, krótko mówiąc, leżeć i nic nie robić, to robi tyle
Mhm. Mhm.
dla siebie, ale też dla innych. O Ewie Chodakowskiej chyba powiedziałam wszystko, co miałam do powiedzenia, nie mam nic do dodania.
Dobrze. Bardzo dziękuję za tą rozmowę. Bardzo mi było miło. Spełniły się dzisiaj moje marzenia. Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy i życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego. Dużo zdrowia. No i co? Szczęścia chyba tylko.
No, dziękuję bardzo. A jeśli chcecie troszeczkę poczytać o tym, jak odnaleźć to szczęście, to napisałam taką książkę Trener Życia. To jest taka książka coachingowa, która opowiada też o mnie, trochę o mojej historii, o tym, jak dojść do sukcesu, równocześnie nie zapominając o sobie, czyli utrzymując ten work-life balance.
Mhm.
Dlatego, że pamiętajmy, że żyje się tylko raz i tak naprawdę my jesteśmy najważniejsi. Jak my będziemy szczęśliwi, to cała reszta wokół nas też będzie szczęśliwa i też im będzie dobrze z nami.
Bardzo dziękuję jeszcze raz. Ja wam również też bardzo, bardzo dziękuję. Musicie mi uwierzyć na słowo. Pani Mariola wygląda bajecznie, po prostu bajecznie.
Oj, mogę teraz pójść do domu i miło zasnąć.
<laughs> Dziękuję jeszcze raz, dziękuję wam. Do zobaczenia w następnym tygodniu. Cześć.
Polski FM Chicago.